Witam Was i zapraszam na kilka minut zabawy w kolejnym filmiku z Call of Duty Black Ops 2.
A prawdopodobnie jutro bądź w poniedziałek, znaczy dzisiaj bądź jutro wrzucę filmik też z CoDa, z Hijacka, tam gdzie miałem bardzo bardzo dobry wynik.
W towarzystwie ponownie strzelby R870 MCS. Rozgrywka miała miejsce na mapie Cargo w trybie likwidacji potwierdzonej, jednego z dwóch trybów, w których bawię się w kodzie.
Pod tym względem my to mówimy o polskich streamerach, a nie o akurat amerykańskich. Tam o innych narodowościach.
W zapasie czeka jeszcze jeden materiał na publikację, ale to już inna historia. Jak zapewne kilku z Was wie, zostałem nominowany przez użytkownika MrKOKOSfly do Ice Bucket Challenge. Pozdro ziom, trzeba się będzie kiedyś zgadać na grę. Kto nie wie, o co chodzi, może poczytać sobie w sieci albo zwyczajnie wejść na filmik Kokosa, w którym wyjaśnia i pokazuje, o co chodzi.
No tak, a coś zacząłem, więc tu się niewiele będzie działo. No w sumie pięknie.
Przyjmuję wyzwanie. Problemem może być jednak miejsce akcji, gdyż na podwórku pod blokiem raczej robić tego nie będę. Drugim problemem może być brak możliwości nominacji kolejnej osoby, gdyż nie wiem, kogo nominować.
Fartem udało mi się gościa ubić, ale się udało. Fartem jak cholera, ale się udało.
A tymczasem zapraszam na film.
Ach, pięknie. Koleś się musiał wkurzyć, jak go zastrzeliłem. Kolejny. No, mam UAV. Ha, ha, ha. Teraz mam, powiedzmy, teoretycznego aimbota. Wallhacka, że tak powiem. Ach! Jak on mnie rozwalił, cholera, nie wiem, przez ścianę? Farciarz. Jak wygram w Totka, to ci odpalę 1700 zł. To życzę ci, żebyś Totka wygrał. PewDiePie zarabia milion na YouTube i też trzeba żyć. No ale jego materiały już dawno nie są już takie, jakie były kiedyś. Niestety dopadł go syndrom celebryty. Pięknie! Strzelba robi swoje, jak widać. Ach, fuck. A, no tak. Nie ma tak kamperstwo. Kamperstwo się szerzy. Kamperstwo rządzi. Kamperstwo nikomu nie zaszkodzi.
Ach, kurna. Dał radę. Fiu. Pięknie, kurna, pięknie. PKP. Pięknie, kurna, pięknie, cholera. Uuu, to była akcja. To była zajebista akcja. Jestem z tego dumny. Na razie, na razie, Pikulander, na razie. Aż, kurna.
Ah ouais, c'est un bot, c'est un logiciel.
Ach.
C'est du hack.
Pff, tak dobrze było, no. A, stoi chyba w oknie. Tak jest, stoi w oknie. Nie będę próbował tam podchodzić jednak. Nie zaryzykuję. Dobra, mamy UAV znowu. Możemy próbować podejść. Kill the night. Oh yeah, kill the night. Nie, tędy nie będę przechodził zbyt niebezpiecznie. Ale z tej strony może się coś się uda zgrać. Poczekam. Si, tutaj ktoś jest? Chyba nie, nie. Tu nie będę ryzykować. O! <clears throat> Aha. Już gościa widziałem, no tam w okienku zakampił. Skurczybyk. Uda mi się dobiec, przebiec. No i pięknie. Hehehehe. Piękna sprawa.
Ach! Żyję, a ja wciąż żyję, sukinsynu. Hi, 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 hi. Kurde. No z takiej odległości jeszcze go nie rozwaliłem. Ja pierdzielę, co za farciarz. Ach. Ale taka akcja to naprawdę godna mistrza po prostu to, co było wcześniej.
Hostile UAV above. Friendly counter UAV inbound. Friendly UAV inbound.
Ach, co za akcja. Kurde, no jeden strzał w gościa, no ja. No co za niefart. Tak dobrze szło. O, no proszę.
Be advised, hostile UAV incoming. UAV inbound.
Hihihi, ha, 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 ha. Dorwałem gnoja. Jednak się udało. No to fakt, a to rośnie miarę jedzenia. To tego się nie da zaprzeczyć. Absolutnie. Gość jest na górze. Ha, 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 ha. Byłem pierwszy. Gnoju. Byłem pierwszy.
Friendly counter UAV.
Uda się czy się nie? Fuck, nie udało się. Inny mnie rozwalił, a to pech.
UAV inbound.
Wziąłem kasę z prywatnego konta na PayPal w czwartek i do dziś nie ma. Co mogę zrobić? Musisz poczekać. Bo PayPal działa z ogromnym opóźnieniem. Z potężnym opóźnieniem, niesamowitym opóźnieniem.
Quiet, quiet. Mission almost complete. Don't quit now. Kill denied. Kill confirmed.
E? O Boże, no to już było perfidne.
UAV.
Bez jaj to było perfidne.
Time is almost up. Counter UAV inbound. Kill confirmed.
Ach, super sprawa.
Kill confirmed.
Myślę, że ta rozrywka też się pojawi na YouTubie. Ach, no kurna, prawie dobrze.
We have.